Wybuchający węgiel, armia Steve'ów i bomby, które zniszczą wasz Minecraft? Oto zbiór 42 modyfikacji, które przedstawiałam w shortsach. Jak jeszcze nie macie suba z dzwonem, koniecznie to zmieńcie i zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. A jeżeli macie suba, sprawdźcie, czy na pewno macie dzwonek. Linki do modyfikacji na moim Discordzie. Gracie na jednoosobowym świecie i czujecie się samotni? Mam dla was rozwiązanie.
The Legend of Steve The Ultimate Steve Overload.
Dodaję nowe moby do gry. Steve'y. Są różne rodzaje. Zwykły, uzbrojony, wyglądający jak creeper, płaski i gigantyczny. Jest nawet noob. Kiedy go uderzycie, zmienia się w Herobrine'a. Steve'y atakują wszystkie moby w grze i siebie nawzajem. Selfie w Minecraft to możliwe. Oto modyfikacja, która dodaje nowe perspektywy widzenia swojej postaci do gry.
Selfie Cam.
Wystarczy kliknąć F6 i możecie zrobić sobie selfie, na przykład z mobem. Jest opcja zdjęcia z bliska, ale też z daleka, z użyciem specjalnego patyka.
Slenderman: The Revival.
Dodaję nowego moba, biom i struktury. Od teraz na waszym świecie będzie generował się nowy las, w którym są zniszczone domki, tunele i drogi. W lesie respi się Slenderman. Kiedy do niego podejdziecie, dostaniecie negatywne efekty, a na ekranie pojawi się dziwny obraz. Jeśli popatrzycie na moba lub go uderzycie, zacznie was atakować. Nie radziłabym z nim walczyć. Zwykli osadnicy są przyjaźni, jednak ten nie. Przedstawiam moda, który dodaje mutanta wieśniaka do gry.
The Impersonator.
Kiedy podejdziesz bliżej, od razu cię zaatakuje i będzie próbował zabić. Radzę uciekać.
The Screaming Sheep.
Dodaję nowego moba do gry. Agresywną owcę, która ma cały czas otwartą buzię i kiedy atakuje, krzyczy. Radziłabym jej unikać. Nowy straszny stwór przypominający śmierć w Minecrafcie.
The Forbidden One.
Dodaję nowy wymiar i moba do gry. Po 3 dniach rozgrywki dostaniecie specjalny item, dzięki któremu możecie przenieść się do nowego wymiaru. Jednak kiedy będziecie się teleportować, możecie spotkać straszną istotę. Mob da wam negatywne efekty, a na ekranie zaczną pojawiać się jego polecenia. Na przykład zabroni wam się ruszać. Kiedy nie posłuchacie się moba, ten zabije was na hita.
Christmas Dweller.
Dodaję nowego strasznego moba do gry. Kiedy zobaczy gracza, będzie próbował go porwać i schować w swoim worku. Dodatkowo ma świetne animacje i własne efekty dźwiękowe.
You are on the naughty list.
Dzięki modyfikacji będziecie mogli kraftować poduszki.
Pushy Pillows.
Możecie na nich skakać, a kiedy klikacie na nie prawym przyciskiem myszy, lecą pióra. Dodatkowo możecie łączyć je z banerami i tworzyć własne, unikalne wzory.
Gator Country.
Na waszym świecie będą respić się nowe moby, aligatory. Występują na bagnach i pilnują swoich gniazd. Są neutralne, jednak kiedy je zaatakujecie, mają specjalny atak. Biorą gracza do swojej paszczy i go rozszarpują. Jak najlepiej zniszczyć swój świat w Minecraft? Bombą.
Simple Missile.
Możecie stworzyć 4 pociski, które rozwalają bloki w grze. Aby je odpalić, musicie skraftować specjalny blok, w którym ustawiacie koordynaty celu. Potem dajecie bombę na blok i klikacie launch. Pociski mają ciekawe animacje, a najmocniejszy nie tylko niszczy, ale też zmienia kolor trawy i powoduje promieniowanie. Mega długie łodzie w Minecraft przedstawia modyfikację, dzięki której możecie skraftować bardzo długie łódki.
Bullets Boats.
Wystarczy w craftingu dać łódź na środek, a na dół ułożyć drewno, tak jakbyście craftowali zwyczajną łódkę. Schemat możecie powtarzać parę razy i powstanie gigantyczny statek. Od teraz przenoszenie mobów będzie dużo szybsze.
Goblin Tyranny.
Dodaje nowe moby, struktury i itemy do gry. Na waszym świecie będą generować się wioski z goblinami. Są oni agresywni i od razu zaczną was atakować. Mają świetne modele i tekstury. Idziecie sobie przez las, a tu nagle tańczący zombie.
Jammies.
Kiedy dacie płytę do szafy grającej, niektóre moby zaczynają tańczyć. Między innymi zombie, szkielety, posłuchy i topielce. Chomiki w Minecraft.
Hamsters Plus.
Na waszym świecie będą respić się nowe małe moby. Możecie je oswoić nasionami i schować do ekwipunku. Jest też specjalna zabawka, którą możecie skraftować. Według mnie wyglądają cute.
Small Ships.
Dodaję do gry nowe środki transportu. Statki. Możecie je skraftować i pływać po morzach. Są różne warianty oraz kolory. Dodatkowo możecie chować w nich itemy, transportować moby, a nawet dodawać armaty i tarcze. Tańczący shop w Minecraft. Oto modyfikacja, dzięki której na waszym świecie będą respić się małe, tańczące shopy.
Pedro the Raccoon.
Możecie je oswoić za pomocą złotych jabłek. Dodatkowo pomogą wam w walce z agresywnymi mobami. Potrafią strzelać nasionami, które zadają obrażenia. Creeper wybuchający fajerwerkami to możliwe.
Creeper Fireworks.
Zmienia creepery. Teraz, kiedy mob wybucha, nie niszczy bloków, ale tworzy fajerwerki w kształcie swojej twarzy. Niestety wybuch dalej zadaje obrażenia. Idealny mod na Sylwestra. Lubicie pająki? Jeśli tak, to mod jest dla was.
Spider's World.
Dodaję nowe rodzaje pająków respiące się na waszym świecie. Większość z nich jest neutralna, a niektóre potrafią nawet tworzyć swoje własne sieci. Jak dla mnie wyglądają strasznie. Nowe zombie z diamentami na plecach. Przedstawiam moda, dzięki któremu w jaskiniach będą respić się nowe odmiany zombie.
Resource Ghouls.
Jest ich aż 10 rodzajów, między innymi z żelazem, złotem, lapisem i diamentami. Kiedy je zabijecie, dropną to, co mają na plecach. Macie dość zwyczajnych skrzyń, a co powiecie na gigantyczne?
Colossal Chests.
Umożliwia tworzenie olbrzymich skrzyń. Aby to zrobić, musicie użyć nowych bloków. Budujecie kwadrat i środek zostawiacie pusty, a następnie dajecie specjalny blok Colossal Chest Core. Możecie upgrade'ować swoje skrzynie i mieć złote, żelazne, a nawet diamentowe.
Mine Inflatable.
Dodaję żywy ponton w kształcie Glacjona do gry. Możecie go skraftować i napompować specjalną pompką. Kiedy to zrobicie, pojawi się Pokémon, na którym możecie jeździć, latać i będzie pomagał wam w walce z agresywnymi mobami. Z Pokémona możecie wypompować powietrze i zabrać item do ekwipunku.
Sky Villages.
Daję nowe struktury do gry. Od teraz na niebie będziecie mogli zobaczyć wioski villagerów. Wyglądają jak latające wyspy i prezentują się naprawdę genialnie. Możecie tam zamieszkać razem z osadnikami, tylko musicie uważać, żeby żaden z nich nie spadł. Nudzi was normalny wygląd outpostów? Oto modyfikacja,
DNT Pillager Outpost Overhaul.
która urozmaica struktury pillagerów. Teraz są tam małe domki, wieże strażnicze i wiele więcej. Pillagerowie mają swoją małą osadę.
Animalistic.
Dodaję nowe moby do gry. Aby je mieć, musicie skraftować specjalny stół, w którym za pomocą nowych itemów przywołujecie zwierzę. Możecie je oswajać i stanowią świetny środek transportu. Są m.in. rekiny, ptaki, tygrysy, fretki i wiele więcej. Nowy wodny wymiar w Minecraft. Oto modyfikacja, dzięki której możecie przenieść się do wodnego wymiaru pełnego unikalnych mobów, bloków i struktur.
Atlantis.
Aby się tam dostać, musicie wybudować specjalny portal i odpalić go nowym itemem o nazwie Orb of Atlantis. Kiedy wejdziecie do wymiaru, nie spada wam poziom powietrza, tak jakbyście mieli efekt oddychania pod wodą. Możecie tam zostać i zrobić sobie podwodny survival.
Fantasia Craft Essentials.
Dodaję nowe miecze, młoty, tarcze i wiele więcej. Bronie mają świetne tekstury i modele. Polecam połączyć je z modyfikacją Better Combat, która ulepsza animację walki. Razem dobrze sprawdzą się w paczce modów o tematyce średniowiecza.
Rainbows.
Doda do waszego świata nowe zjawisko optyczne. Po deszczu na niebie będziecie mogli zobaczyć tęczę. Jej położenie zależy od pory dnia. Modyfikacja upiększy niebo i sprawi, że wasz Minecraft będzie bardziej realistyczny. Nudzi was wygląd zwykłych skrzyń, a co powiecie na różne warianty kolorystyczne? Modyfikacja Variant Chests umożliwia kraftowanie skrzyń z wszystkich rodzajów drewna dostępnych w grze. Są skrzynie bambusowe, ciemnodębowe, tropikalne i wiele więcej.
Simply Tents.
Dodaję nowe itemy do gry. Namioty, które możecie skraftować używając skóry i patyków. Możecie je łączyć, a do środka dać łóżka i skrzynie. Są różne kolory, m.in. różowy, czerwony i niebieski. Nowe animacje wybuchów w Minecraft. Oto modyfikacja, dzięki której wybuchające TNT rozprzestrzenia wokół siebie kreskówkową animację.
Explosive Enhancement.
Według mnie idealnie wpasowuje się w styl Minecrafta. Genialne mosty ze szkła, żelaza i pryzmarynu.
Macaw's Bridges.
Dodaję nowe bloki budowlane, które urozmaicą wasze budowle. Są nowe schody, mosty i balustrady z różnych rodzajów bloków, np. z diorytu, granitu i endstone'a. Używając ich, wasze domy nabiorą głębi i staną się bardziej realistyczne. Modyfikacja idealnie sprawdzi się jako dodatek do paczki modów. Nowe animacje wody w Minecraft. Dzięki modyfikacji jest to możliwe.
Wakes.
Dodaje ona nowe efekty wody. Kiedy pływacie w łódce, możecie zobaczyć za sobą fale. Przy czym nie wyglądają za bardzo realistycznie, co świetnie wpasowuje się w styl Minecrafta.
Unfortunate Development.
Dodaję nowego moba do gry. Mob wygląda jak zniszczony robot i ma genialne animacje oraz tekstury. Kiedy was zobaczy, zacznie atakować. Radziłabym uciekać. Dzięki modyfikacji ruda węgla staje się niebezpieczna.
Coal Explosion.
Otóż kiedy położycie na nią pochodnie, wybucha. Może nawet was zabić. Teraz, kiedy kopiecie surowce, lepiej robić to w ciemności, używać Fullbrighta lub oświetlać sobie drogę latarenkami.
Necromancer and Giant Skeleton.
Dodaję małego ludzika przywołującego swojego obrońcę. Gigantycznego szkieleta, którego nie da się zabić. Szkielet jest agresywnie nastawiony do gracza i strzela z pyska różowym ogniem. Jednak nie musicie z nim walczyć. Kiedy spotkacie małego ludzika, po prostu rzućcie mu lapis. Wtedy nie zrespi szkieleta. Anioły śmierci z filmu Ciche miejsce w Minecraft.
Death Angels.
Dodaję nowe potwory i itemy do gry. Stwory wyglądają genialnie i są agresywnie nastawione do gracza oraz innych mobów. Jeśli jesteście bez zbroi, zabiją was na hita. Mod dodaje też bombę atomową, którą możecie skraftować i odpalić. Ruiny miast w Minecraft przedstawia moda, dzięki któremu możecie zmienić swój świat w opuszczone miasta.
The Lost Cities.
Żeby to zrobić, musicie przy tworzeniu świata wejść w zakładkę Więcej, a potem w Cities. Tam możecie dostosować generację terenu i rozmiar miast. Idealny mod do apokalipsy zombie. Straszny kurczak w Minecraft przedstawia modyfikację, która dodaje nowego moba do gry.
Cursed Chicken.
Straszny kurczak ma 20 punktów zdrowia i kiedy was zobaczy, od razu zaatakuje. Ma animację otwierania paszczy i 4 zęby. Inne chyba mu wypadły.
Jackie the Clown.
Dodaje nowego moba do gry. Jest agresywnie nastawiony do gracza i kiedy was zobaczy, zacznie atakować. Ma świetny model i tekstury oraz własne przerażające dźwięki.
Diable Jack-O-Lantern.
Dodaje nowe rodzaje dyń do gry. Aby je mieć, wystarczy połączyć barwnik z wykrawaną dynią w craftingu. Są różne kolory, między innymi niebieski, różowy i czerwony. Idealny mod na Halloween.
Ultimate Car Mod.
Dodaję nowe pojazdy do gry. Aby stworzyć samochód, musicie zbudować specjalną stację, używając nowych bloków. Potem klikacie prawym przyciskiem myszy w blok i możecie dać itemy potrzebne do skraftowania samochodu. Klikacie spawn i gotowe. Macie nowy, szybki środek transportu. Animacja jedzenia w Minecraft. Dzięki modyfikacji jedzenie jest bardziej realistyczne.
Eating Animation.
Od teraz chleb już nie znika. Kawałek po kawałku wasza postać delektuje się pożywieniem. Smacznego!